Samochód z zasięgiem ponad tysiąca kilometrów, czyli Mercedes C-klasa dwa tysiące dwadzieścia cztery w sześćdziesiąt sekund. Ten sedan to idealne połączenie stylu, funkcjonalności i technologii. Napęd cztery matic, dziewięciobiegowa automatyczna skrzynia dziewięć G-Tronic i dwulitrowy silnik diesla z miękką hybrydą o mocy dwustu koni zapewniają dobrą dynamikę oraz wyjątkową oszczędność. Producent deklaruje, że na pełnym baku przejedziemy ponad tysiąc kilometrów, co robi wrażenie. Przyspieszenie do setki w siedem przecinek cztery sekundy jest więcej niż wystarczające w tej klasie. Dzięki sportowej linii A M G, przyciemnianym szybom z termoizolacją i eleganckim alufelgom samochód prezentuje się świetnie, a wyjątkowy kolor szarość selenitu metallic doskonale podkreśla jego agresywny design. Wnętrze to luksus w najlepszym wydaniu. Czarna tapicerka Artico, sportowe fotele z podgrzewaniem i pamięcią ustawień oraz eleganckie wykończenie deski rozdzielczej. Rozszerzone oświetlenie ambient tworzy wyjątkowy klimat. Technologia zachwyca. Reflektory Digital Light, nawigacja z rozszerzoną rzeczywistością i kamera trzysta sześćdziesiąt stopni zapewniają wygodę i bezpieczeństwo. Bezprzewodowe ładowanie oraz integracja z Apple CarPlay i Android Auto dbają o łączność na najwyższym poziomie. O bezpieczeństwo troszczą się aktywni asystenci jazdy, system Guard trzysta sześćdziesiąt plus i funkcje jak Keyless Go czy bezdotykowe otwieranie bagażnika, które podnoszą komfort codziennego użytkowania. Dziękuję dealerowi Sobiesław Zasada Automotive za możliwość przetestowania samochodu.